W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Pani premier Beata Szydło powiedziała w Sejmie kilka słów prawdy na temat europejskiej polityki imigracyjnej, na temat polityki głównych państw Unii. Powiedziała z sarkazmem i z ostrzeżeniem, że Europa właściwie zmierza do jakiejś tragedii, czy do takiego rozwiązania, które będzie pomnażać tragedię, a nie rozwiązywać problemy. To fragment tego wystąpienia został przetłumaczony, wypuszczony w internecie i zyskał pewną europejską, a nawet światową sławę. Dlaczego zyskał? No bo pani premier Szydło okazała się na tle tych wszystkich y, przywódców, tych miękkich, nowoczesnych, czyli nie nadających się właściwie do niczego oprócz ględzenia, y, prawdziwym mężczyzną. Nie wiem, czy to jest komplement, bo dzisiaj być prawdziwym mężczyzną to nie musi wcale znaczyć nic dobrego w, takiej, w takim konwencjonalnym sensie, bo oto mieliśmy szczyt NATO, gdzie sfotografowały się pierwsze żony kilku przywódców państw, a wśród nich żona, czyli mąż, bo właściwie nie wiem, kto to był, w każdym razie mężczyzna, który jest mężem, żoną premiera Luksemburga i stał tam w jakiejś dziwacznej konfiguracji. Nikt nie wiedział, co on tam robi. To jego prywatna sprawa, z kim on się ożenił, wyszedł za mąż. Natomiast e, mówię tylko o pewnym zjawisku, które e, można nazwać tym, że nie tylko brakuje prawdziwego przywództwa w wielu krajach świata, ale brakuje też e, takiej klasycznej męskości, nie pojmowanej jako macho, tylko pojmowanej jako rozwiązywanie problemów. I w tym sensie pani premier Beata Szydło zaskoczyła świat, bo pewno wśród wielu widzów czy użytkowników internetu nie była znana. No, Polska nie jest centrum świata, choć bardzo byśmy chcieli, ale wskazała na coś, co jest istotne, że wśród tych miękkich panów jest rzeczywiście osobą po pierwsze trzeźwo myślącą, po drugie nie obawiającą się mówienia prawdy, po trzecie nie odwołującą się do tej mowy trawy, której ja już nie mogę słuchać i większość wyborców także nie może słuchać. Bo na czym polega dzisiaj demokracja na świecie? Otóż polega na tym, to się uczenie mówi, że ona jest deliberatywna, czyli o wszystkim się ględzi, natomiast nie rozwiązuje się żadnych problemów, a w ten sposób problemy się tylko pogłębiają, a problem tak zwanych uchodźców czy imigrantów jest tutaj rzeczą klasyczną. Wszyscy udają, że coś próbują z tym zrobić, natomiast nie ruszają kwestii zasadniczej, czy Unia Europejska, czy Europa jest takim kontynentem, który ma się stać kalifatem Europa, który ma zniszczyć całą swoją cywilizację, cały swój dorobek w imię jakichś, jakichś ogólnohumanistycznych haseł, których ani nikt solidnie nie wyjaśnia, ani nie mówi, o co w tym wszystkim chodzi. Natomiast ci, którzy chcą Europę zniszczyć, mają bardzo jasny cel i robią to bezwzględnie, szkolą następców i nawet jeśli nie jest to obecnie w takiej skali, która zagraża egzystencji całego kontynentu, to za kilka lat to się może zmienić, ponieważ nie ma dobrej polityki w odpowiedzi na to. Co mamy w odpowiedzi na te wszystkie radykalne działania? Otóż mamy mowę trawę, takie bleblanie, mówiąc najogólniej, ludzi typu Jean-Claude Juncker, przewodniczący Komisji Europejskiej, czy Donald Tusk, przewodniczący Rady Europejskiej, ale także wielu przywódców krajowych tak mówi, jakby nie chciało nic powiedzieć i jeszcze nad wszystkimi wisi ta klątwa poprawności politycznej, w której niczego nie można nazwać po imieniu, bo zaraz ktoś się obrazi, bo zaraz będzie tysiąc debat na ten temat, że ktoś jest rasistą, nacjonalistą i czymś tego typu. Na tle tej mowy trawy dzieją się fakty, kolejne zamachy, dwadzieścia dwie osoby, w tym dwoje Polaków, zginęło w Manchesterze. Będą rysowania kredkami na chodnikach, na asfalcie, marsze, branie się pod ręce, ustawianie fortepianów w publicznych miejscach. To wszystko może jest ważne w sensie terapii tych, dla tych, którzy ucierpieli jako obserwatorzy czy jako krewni ofiar tych zamachów, natomiast kompletnie niczego nie rozwiązuje. Rozwiązują konkrety i rozwiązuje stanowczość, o której wspomniała pani premier Beata Szydło i dlatego stała się bohaterką internetu w wielu krajach świata. Takich polityków nam właśnie potrzeba. Tu przepraszam za wyrażenie, ale nie miękkich cycków w rodzaju panów Junckera czy Tuska.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.